Staraj się, Julcia, za bardzo nie, nie uciekać, ok? Żeby on chociaż cię na ochraniacz trafił. Nie bój się, nie bój się, nic ci nie zrobi, bo jest miękki ochraniacz. Po to macie właśnie ochraniacze, żeby się nic nie stało. No i co? Praca jest? Przeskok, druga strona. Lecimy. Pat Patryk, jak ty, jak ty atakujesz? Która ręka atakuje? Która ręka ma atakować? Ta, ta, która jest noga z przodu, a nie tylną, tylnią ręką ją atakujesz. Przednia ręka atakuje. Nie, to jest, ale to zmień pozycję. Znowu. Zmień tarczę, przełóż na drugą rękę. Przednią i nie z góry uderzaj, tylko uderzaj ją po prostej. Wyżej ręce trzymaj, Julka, to ci nie trafi. Wysoko ręce trzymaj, bo to głównie o to chodzi.
No właśnie, wysoko ręce trzymam.
Gabryś, Gabryś, jak atakujesz? Ręka prosta atakuje. Przede wszystkim problem z atakiem. O właśnie, to był atak dobry. Dobra.